Jakiś czas temu podzieliłem się z wami pomysłem stworzenia filmu z najpopularniejszych drużyn z każdego regionu Pokemon. Napisałem tam, że aby to sprawdzić, stworzyłem ankietę, w której możecie napisać, jakich drużyn używaliście w każdym regionie. Do tych badań biorę pod uwagę 42 ankietowanych i w dzisiejszym filmie przedstawię wam drużyny z trzech pierwszych regionów. Rozdzielimy sobie ten film na trzy części, bo by za długo trwał, gdybym robił je wszystkie naraz. A jeżeli poza Pokemonami interesujecie się również piłką nożną i chcielibyście zagrać w jakiejś drużynie piłkarskiej, to przedstawiam i zapraszam was do gry Football Team, w której tworzycie swojego własnego piłkarza i prowadzicie swoją karierę. Dołączając do gry z linku w opisie, możecie zarejestrować się na serwer, na którym gram, a nawet stworzyłem swoją drużynę, do której mam nadzieję, że dołączycie. Nie zwlekajcie i dołączajcie do FC Łupy już dzisiaj, żeby pokazać, że Pokemoniarze też coś tam wiedzą o piłce. Przechodzimy do regionu Kanto, w którym tylko trzy ankietowane osoby odpowiedziały, że nie grały lub nie przeszły w żaden sposób tego regionu. Mogę od razu wam zaspoilerować, że w tym regionie taka odpowiedź występuje najmniej razy spośród pozostałych regionów, co w sumie nie jest w żaden sposób zaskakujące, bo w końcu mamy nawet przetłumaczoną wersję tej gry na język polski, nieoficjalną, ale jednak wiele z nas właśnie na tej wersji rozpoczynało swoją przygodę. Jeżeli chodzi o dziwne Pokemony, które zostały wybrane tylko przez jednego ankietowanego, to mamy takiego Omastara, którego sam osobiście wiele razy używałem, dlatego mnie to dziwi, Onixa, Executora, który dziwi mnie jeszcze bardziej, bo przecież on jest tak potężny i łatwy do złapania, że szkoda go w ogóle nie używać. No i w sumie Muka też można do takiego grona zaliczyć. Wybrane tylko jeden raz zostały też Pokemony jak Poliwrath, Golduck, Clefable, Moltres, Rapidash, Haunter, Kingler, Mr. Mime, Dragonair, Golbat, Seaking, Rhyhorn i Flareon, który wcale mnie nie dziwi przez to, jak beznadziejny jest w grach z Kanto. Chociaż myślałem, że będzie go trochę więcej, bo jednak przynajmniej według mnie jest to najładniejsza ewolucja z pierwszej generacji. Przechodzimy do Pokemonów, które wybrały tylko dwie osoby i o mój Boże, nie spodziewałem się, że w tej kategorii takiego Rhydona, Gengara czy Alakazama. Tą ostatnią dwójkę mogę zrozumieć, no bo tak jak mówiłem wcześniej, większość z nas swoją przygodę zaczynało na polskojęzycznym romie, a jak był to rom z jakiegoś chomiku czy innych podejrzanych stron, no to niestety, ale wymiany, które są konieczne do zewoluowania tych Pokemonów, są niemożliwe. Znaczy, no pewnie jakoś tam są, bo gdzieś tam w pamięci mam, jak wujek wymieniał się sam ze sobą na komputerze, ale no nie wiem, na pewno nie było to łatwe. Mimo to i tak mnie dziwi, że tylko dwie osoby wybrały Gengara, jak i Alakazama, bo w przypadku tego pierwszego, no to preewolucja też została pominięta, bo Haunter był w kategorii Pokemonów wybranych tylko raz. Kadabra trochę to nadrabia, ale to zaraz. Lekko zaskoczyła mnie też obecność takich gagatków jak Marowak, Aerodactyl czy Nidoqueen, ale na pewno nie bardziej niż te wcześniej wymienione. Pozostałe Pokemony w tej kategorii to Magneton, Butterfree, Parasect, Raticate i Electrode. Nadeszła pora na Pokemony wybrane przez trzy osoby, przy których w sumie nie mam żadnych wątpliwości ani zaskoczeń, że się tutaj znajdują, no bo mamy tu takiego Dugtrio, Scythera, Dodrio, Hypno, Ninetalesa i Pikachu. Są to takie stworki, które spodziewałem się, że będą gdzieś w środku stawki. Za to Pokemony, które pojawiły się w czterech drużynach, są całe dwa: Fearow i Vaporeon. No i mogę powiedzieć, że w przypadku Fearowa dziwię się, że jest aż tak wysoko, a przy Vaporeonie, że tak nisko. No bo porównajcie sobie hype na te dwa Pokemony. Kto lubi Fearowa? Kto wybiera go zamiast Pidgeota? No a Vaporeon to Vaporeon. Silny i fajny. Na pewno jest ulubieńcem większej ilości osób niż tej przerośniętej wrony. W 5 drużynach znalazło się 5 Pokemonów i od tej kategorii już nie ma raczej żadnych zaskoczeń, no bo są tu już stworki z uzasadnionym hypem, jak to powiedzieć ty? Z uzasadnionym hypem, jak Primeape, Victreebel czy Kadabra, o której mówiłem wcześniej. No, może być, załóżmy, że Kadabra nadrobił niskie miejsce swojej ewolucji, chociaż i tak dziwne jest to, że nie ma go w top 5 najpopularniejszych Pokemonów. W tej kategorii znajduje się też Hitmonlee i Zapdos, który wcale mnie nie dziwi przez to, jak łatwo go zdobyć. 6 osób wskazało na 3 Pokemony: Vilepluma, Raichu i Gyaradosa. Może tylko Gyaradosa spodziewałbym się trochę wyżej, reszta jak najbardziej zasługuje na taką pozycję. 7 osób postawiło na Articuno i Blastoise'a. W końcu widzimy jakiegoś startera, chociaż muszę przyznać, że dosyć mocno odstaje od pozostałej dwójki, o której pomówimy sobie dopiero za parę kategorii. Starter poza pierwszą dziesiątką najpopularniejszych Pokemonów? No tak średnio bym powiedział. No a Articuno mnie w sumie dziwi, że jest wyżej niż Zapdos. Uważam, że jego zdobycie było trudniejsze, ale no dobra. W 8 i 9 drużynach pojawiły się łącznie dwa Pokemony, po jednym na kategorię. W 8 jest Dragonite, a w 9 Arcanine. Tymi dwoma Pokemonami otwieramy również top 10 regionu, także mało nahypowanych Pokemonów już nie zobaczymy. Pierwsze Pokemony z dwucyfrową liczbą głosów, jaką jest 10, zajmuje Snorlax oraz Pidgeot. Ta dwójka ląduje już do najpopularniejszej drużyny z Kanto, bo jako iż mają tyle samo głosów, no to będziemy ich traktować jako to albo to. Kolejnym remisem z 11 głosami jest Jolteon i Lapras, no ale w przypadku tej dwójki oboje mieszczą się w szóstce, także oboje do niej lądują. Co do tych Pokemonów, to absolutnie się nie dziwię, bo Jolteon jest jednym z najlepszych stworków, jakie da się mieć w tym regionie, tak samo jak i Lapras, no a dodatkowym ich plusem jest to, że obu dostajemy za darmo, a Lapras to jest nam wręcz wepchany przez fabułę. No i dotarliśmy do top 3, a w sumie to od razu do top 2, bo mamy tutaj remis między Nidokingiem a Venusaurem. Oboje znaleźli się w 12 ankietowanych drużynach. I wow, ja wiem, że Nidoking jest bardzo fajny z wyglądu, no wygląda świetnie, a siły jak najbardziej mu nie brakuje, ale nie spodziewałbym się, że dotrze aż do top 3. Oczywiście absolutnie mi to nie przeszkadza i uważam, że zasługuje, ale jednak lekkie zdziwienie jest. Venusaur jak to Venusaur, wiadomo, jeżeli jesteś w regionie Kanto i wybierzesz jako startera Bulbasaura, no to twoja gra jest 3 razy łatwiejsza, przynajmniej na początku. W ogóle nie dziwi mnie jego aż tak wysokie miejsce, zresztą tak samo jak i miejsca pierwszego, które absolutnie zdeklasowało resztę Pokemonów. No i zgadnijcie, kto to może być. No pewnie, że jest to Charizard. Zdobył on głos 17 ludzi, czyli o 5 więcej niż drugie miejsce. Robiąc tę ankietę, no i zapewne wy oglądając ten film, już od początku wiedzieliśmy, że to on będzie pierwszy. Także przechodząc do najpopularniejszej drużyny tego regionu, na pewno wyląduje w niej Charizard, ale jako iż w top 6 pojawił się inny starter, jakim jest Venusaur, to damy ich jako to lub to w jednej pozycji. Pozostałe Pokemony to Nidoking, Lapras, Jolteon, Snorlax i Pidgeot, którym dzięki starterom możemy zabrać opcję, jaką dostały startery. Przechodzimy do regionu Johto, w którym 5 osób napisało, że nie grało lub nie przeszło tej gry, ale za to mamy bardzo, bardzo dużo Pokemonów, które pojawiały się tylko w jednej drużynie, chyba nawet najwięcej ze wszystkich regionów. Pokemony, które mnie zaskoczyły swoją obecnością w tej kategorii, to na pewno Kingdra, bo jakby dlaczego? Czy tylko według mnie jest to jeden z najfajniejszych Pokemonów z tej generacji? Nie rozumiem, czemu nikt z niego nie korzysta. To według mnie na pewno jest najdziwniejsza decyzja w tej generacji. Jeden raz zostały wybrane też Pokemony jak Politoed, Magmar, Alakazam, Forretress, Flareon, Haunter, Raichu, Ursaring, Xatu, Sneasel, Magneton, Piloswine.
Vaporeon, Ho-Oh, Magcargo, Ninetales, Snorlax, Murkrow, Dunsparce, Wobbuffet, Ariados, Victreebel, Slowking, Gengar, Vileplume, Stantler, Golem, Shuckle, Machoke, Hitmonlee, Misdreavus i Scyther.
Mówiłem, ten region bije wszystkie inne pod względem ilości Pokemonów w tej kategorii. No ale to oznacza, że w tym regionie są jedne z najoryginalniejszych drużyn, co chyba jest pozytywem. Co do dziwnych Pokemonów wybranych dwa razy, to na pewno można powiedzieć, że zaskakujący jest tu Skarmory, tylko pytanie, czy dziwne jest to, że jest tak nisko, czy tak wysoko. No bo jak wiemy, to wielu z nas myślało, że ten Pokemon pochodzi z trzeciej generacji, w tym i ja przez bardzo długi czas. Do reszty, którą jest Azumarill, Lanturn, Furret, Lugia, Beedrill i Dragonite, raczej nie mam zastrzeżeń. W trzech drużynach pojawił się m.in. Sudowoodo, który mnie lekko zaskoczył przez to, że sam go nigdy nie używałem, no ale może jednak warto zacząć. Dziwne jest też to, że mamy tutaj Houndooma. Myślałem, że będzie wyżej, gdzieś w okolicach 8. miejsca, no ale jednak jest daleko nawet od tej samej najlepszej dziesiątki. Kolejne Pokemony to Pidgeot, Kingler, który też mnie trochę zaskakuje, Jumpluff i Togekiss. W czterech drużynach pojawiły się tylko dwa Pokemony, Heracross oraz Donphan. Ten pierwszy to naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego nie jest wyżej, ale w przypadku Donphana to w sumie jest to spoko miejsce. Nie za wysoko, ani nie za nisko. I otwieramy już top 10, bo Pokemony pojawiające się w pięciu drużynach już do niej się kwalifikują. Jest to Scizor, Noctowl, Meganium oraz Quagsire, z którego jestem dumny, że dał radę wejść do dziesiątki, bo trochę w niego wątpiłem. Poza tym to Scizor myślałem, że będzie wyżej, a jako że Noctowl to taki gorszy Pidgeot, to w sumie 10. miejsce może być i tak mu się udało być przed nim. No a Meganium to Meganium, chyba najbardziej pomijany starter w dziejach. Szczerze to aż dziwne jest to, że jest w top 10. 6 razy został wybrany Espeon i właśnie przez to, że nie został chociażby jednego głosu więcej, niestety nie pojawi się w najpopularniejszej drużynie, bo przez to, co stanie się zaraz, skończy on na 7. miejscu. I uwaga, bo docieramy już do ostatecznej szóstki, do której na równi wchodzi Tyranitar, Gyarados i Feraligatr. Wszyscy zebrali 7 głosów. Nikogo te trzy Pokemony nie powinny dziwić. Każdy z tej trójki może zostać głównym atakerem drużyny, a przy Gyaradosie to już w ogóle powód jest bardzo prosty, bo przecież przez robienie fabuły dostajemy jego shiny wersję za darmo. No Szkoda nie korzystać. Czwarte miejsce z 9 głosami zdobywa Crobat, według mnie najlepsza opcja, jeśli chodzi o latającego Pokemona. Jest najsilniejszy, łatwo go zdobyć, no i przy okazji ma typ trujący, którym raczej nikt nie pogardzi. Top 3 otwiera nikt inny jak Umbreon, pojawiając się w 10 drużynach. Chciałbym powiedzieć, że trochę mnie to dziwi, bo uważam Espeona za bardziej użytecznego, szczególnie jeśli chodzi o samotną rozgrywkę, ale jak sobie myślę, to jednak z dwójki tych niesamowicie mocno nahypowanych przez społeczność Pokemonów, Umbreon jest nahypowany trochę bardziej, także rozumiem. Drugie miejsce zdobywa Typhlosion, którego wybrało 18 osób. Ciekawi mnie, jakby jego sytuacja wyglądała, gdyby leaki jego beta historii wypłynęły szybciej, no ale tak, Typhlosion okazuje się być najpopularniejszym starterem z regionu Johto, co byłem w stanie przewidzieć. Ale za to nigdy nie byłem w stanie zrozumieć, dlaczego ludzie go aż tak bardzo lubią. No ale ja po prostu jestem hejterem regionu Johto, więc pewnie ma to tam jakiś wpływ. No i oczywiście Typhlosion i Feraligatr, jako iż są starterami i oboje wylądowali w top 6, są kwalifikowani w jednej pozycji, dlatego wszystkie Pokemony, które miały 7 głosów, wchodzą do drużyny. I doszliśmy do pierwszego miejsca. Pokemonem, który pojawił się w największej ilości drużyn w regionie Johto, zostaje Ampharos, pojawiając się aż w 19 drużynach. Szczerze, trochę się spodziewałem, ale też w sumie jest to niespodzianka, bo najpopularniejszym Pokemonem nie został starter. Muszę przyznać, że cieszy mnie to, bo Ampharos jest jednym z nielicznych Pokemonów z tej generacji, które naprawdę lubię. Powodem tego, że znalazł się aż tutaj, na pewno jest to, że można go szybko zdobyć, no i to, że lepszej opcji dla elektrycznego Pokemona to tutaj w sumie nie ma. Także widzowie, jestem z was dumny, chociaż Quagsire mógłby być trochę wyżej. Podsumowując region Johto, najpopularniejsza szóstka wygląda następująco. Starterem zostaje Feraligatr lub Typhlosion, bardziej oczywistej rzeczy chyba nie dało się stwierdzić. A następnymi Pokemonami są Tyranitar, Gyarados, najpewniej w wersji Shiny, Crobat, Umbreon i Ampharos. A teraz możemy przejść do ostatniego w tym odcinku regionu, Hoenn. W grach z tego regionu 4 ankietowanych odpowiedziało, że nie grało lub nie skończyło żadnej z gier. Pokemonów, które wybrała tylko jedna osoba, jest 19, czyli całkiem sporo, a z takich, które mnie dziwią swoją obecnością w tej kategorii, mamy Kyogre'a, Groudona, Shiftry i Skarmorego. Przed zrobieniem tego filmu pomyślałbym, że cała ta czwórka będzie przynajmniej w środku stawki. Znajduje się też tutaj Milotic, który niby powinien dziwić, ale jednak nie. No bo mało komu chciało się robić Milotica w tych grach. No były to wręcz syzyfowe prace, także mimo tego, jak fajny jest ten Pokemon, to jednak większość ludzi z niego rezygnuje. Niektóre osoby może zdziwić obecność w tej kategorii Wailorda, Claydola, Ninjaska, Absola czy może nawet Beautifly'a, no ale ja sam ich nie używałem, więc mnie to nie rusza. Pozostałe Pokemony wybrane przez ankietowanych tylko raz to Camerupt, Gallade, oczywiście w tym przypadku mówimy o remake'ach, Heracross, Registeel, Exploud, Dustox, Raichu i Solrock. Przechodzimy do stworków wybranych dwa razy. Z zaskoczeń na pewno jest tutaj Salamence i Hariyama, których totalnie nie rozumiem, czemu tak mało osób ich wybrało. Byłem wręcz pewny, że ta dwójka będzie ze sobą rywalizować w top 10, ale no nie wiem, no dziwni jesteście.
Pozostałe Pokemony to Ninetales, Shedinja, Cacturne, Seviper, Vileplume i Latias. Pokemonów używanych w trzech drużynach jest 5. Crobat, Linoone, Rayquaza, Azumarill i Mightyena. Szykuje się naprawdę dzika, najpopularniejsza dziesiątka i drużyna. Zostało już wyeliminowanych przynajmniej czterech moich faworytów. Stworki, które zajęły miejsce u czterech osób, są ostatnimi przed top 10. Aż 9 Pokemonów otrzymało tyle głosów, co chyba też będzie jakimś rekordem w tej serii. Znajduje się tu Pelipper, Banette, Torkoal, Tropius, Sableye, Ludicolo, Glalie, Sharpedo i Armaldo. W sumie są to w większości takie jakby cool Pokemony, takie o, żeby drużyna fajniej wyglądała. Także nie dziwi mnie to, że wszyscy ze sobą są na równi, przy okazji ocierając się o wejście do top 10. A tę najpopularniejszą dziesiątkę z regionu Hoenn otwierają nam na równi Metagross i Altaria, zdobywając po 5 głosów. Generalnie to jeden z tych Pokemonów powinien zostać na 11. miejscu, ale jako iż mają remis, to niech sobie wejdą już oboje. Następnie mamy Swellowa i Manetrika, którzy również mają remis, ale 7-punktowy, Sceptile'a z 8, Flygona z 9, Blazikena z 10, Brelooma z 12, a top 3 otwiera Aggron, zdobywając serca 16 osób, co absolutnie mnie nie dziwi. Drugie miejsce ma Swampert z 17 głosami, a pierwsze miejsce zdobywa nie kto inny jak Gardevoir. No, było to do przewidzenia, dosłownie w co drugiej drużynie jest ten Pokemon, ale nie ma tu powodu do zdziwienia, ładny i naprawdę potężny Pokemon. Także tak, bo trochę zraszowaliśmy te top 10. W najpopularniejszej drużynie na pewno ląduje Gardevoir, no po prostu wygrała, więc musi tam być. Następnie mamy Swamperta, którego łączymy miejscami z Blazikenem i Sceptilem, co tylko udowadnia, że w Hoenn jest najlepsza trójka starterów. Ja osobiście zawsze miałem problem z tym, kogo wybrać. Ten ostatni, którego wymieniłem, czyli Sceptile, zajął 7. miejsce, ale przez wzięcie Blazikena z piątego, jeden slot jest wolny, no to on też wskakuje. Tak jakby pokażę wam to, no. W szóstce wylądują też Aggron, Breloom, Flygon oraz Manectric. No dobra, jednak ta drużyna nie wyszła taka dzika, jak myślałem. Po prostu zapomniałem, że Hoenn ma praktycznie same dobre Pokemony. A w ogóle to patrzcie, jaka fajna ekipa by nam wyszła, gdybyśmy wzięli sobie do drużyny top 2 z każdego omówionego dzisiaj regionu. Można by było takim teamem normalnie grać. Ciekawe, jak to będzie w następnych odcinkach. A ja już wam dziękuję dzisiaj za oglądanie. Zapraszam was do następnego odcinka z tej serii jakoś za tydzień, może szybciej, zobaczymy. Jeżeli wbijecie dużo łapek w górę, jakieś 500, no to zastanowimy się, może będzie szybciej. A tymczasem może do za tydzień, może do jutra, może nie wiem, może za godzinę? Nie, no za godzinę nie, ale no, zobaczymy. Postaram się jak najszybciej. Dzięki, nara.